Witam wszystkich serdecznie na, na kanale Irka.
Cześć, witajcie. Witajcie. Co się mówi na początku?
Witajcie w kolejnym odcinku przygód. E, jak, jaki masz tytuł kanału?
Pozytywne podróże.
Witajcie w kolejnym odcinku Pozytywnych Podróż. Dzisiaj będziemy mówić o tym podróży.
Podróży.
O tym, dzisiaj będziemy mówić o tym, jakie są różnice pomiędzy Tajlandią i Wietnamem, ponieważ ja mieszkam w Wietnamie, a Irek mieszka w Tajlandii i postanowił zadać mi jakieś pytania.
Tajlandii.
Jestem otwarty.
Dokładnie. A więc zaczynamy. Różnice. Tajlandia, Wietnam. Czym się różni? Mów głośno, nie mamy mikrofonu.
Tak jest, sorry.
Pierwsze pytanie. A... Tajlandia czy Wietnam?
Mnie się bardzo podoba Tajlandia. Moja żona jest Wietnamką, w związku z tym mieszkam też w Wietnamie, dlatego że jest nam tam łatwiej, wiesz, ogarnąć różne tematy. E, Tajlandia też jest taka turystyczna bardzo i fajnie jest ją mieć pod ręką jak, jako wyjazd turystyczny.
Ile?
Myślę, że Tajlandia jest łatwiejsza dla Europejczyków, bo tutaj jest taki, infrastruktura jest trochę bardziej rozwinięta. Jest, generalnie jest taka bardziej przyjazna. Mniejszy jest ten skok kulturowy, wiesz, jak skaczesz z Europy do Tajlandii, niż jak skaczesz z Europy do Wietnamu, według mnie.
Tak, okej. A jedzenie? Wietnam czy Tajlandia?
Jedzenie to uważam też troszkę kwestia osobista taka jest. Ja lubię wietnamską kuchnię, bo moja żona gotuje, już mnie wychowała trochę w tej wietnamskiej kuchni, no ale to w Tajlandii są też genialne potrawy. Ja bardzo lubię tajską kuchnię. Także to jest trudne pytanie. Tajska kuchnia też wydaje mi się bardziej przy, przyjazna turystom. Widzisz, w Tajlandii ta turystyka jest rozbudowana, nie? Już jest od wielu lat. To jest bardzo mocny temat, więc e, są też nauczeni jakby karmić Europejczyków i, i w ogóle, wiesz, zachodniaków, nie?
Mhm.
Że tak powiem.
Mhm.
Także łatwiej tutaj będzie, myślę, znaleźć osobie takiej bardziej wybrednej w Tajlandii jakieś potrawy e, niż w Wietnamie. Mnie jest łatwiej w Wietnamie, bo lubię to wietnamskie żarcie, ale w Tajlandii nigdy nie byłem głodny, nie?
Okej. Okej. A mm, powiedz mi, Bangkok czy y, Saigon?
Nie, w ogóle ani Bangkok, ani Saigon się nie nadają do życia, nie? Znaczy nie byłem w Hanoi, być może Hanoi jest jakimś fajnym miastem, ale ja generalnie nie lubię dużych miast. Zresztą tak jak pewnie wiesz, wszystkie te duże miasta w Azji są niesamowicie zatłoczone, niesamowicie brudne pod, pod względem spalin, nie?
Mhm.
To są słabe miejsca, to nie jest... Tam ludzie przyjeżdżają do pracy, więc jest wyścig szczurów.
Mnie się, przepraszam, mnie się nie podoba żadne z tych miast, ani Saigon, ani Bangkok. Znaczy można tam pojechać turystycznie, no to ja myślę, że oba mają jakieś, wiesz, coś tam do zaoferowania turystycznie, nie?
Mhm.
Natomiast żadne z nich według mnie nie, daje, nie nadaje się do życia. Chociaż Saigon, nie znam Bangkoku aż tak bardzo. Znam tutaj tą część turystyczną bardziej niż prawdziwie. No, w Saigonie trochę więcej e, byłem i w Saigonie poznałem takie miejsce, gdzie faktycznie można mieszkać. Tam jest Dystrykt dwa.
Mhm.
Ten Dystrykt dwa jest przestronny, jest tam czysto. To jest taki bogaty dystrykt, nie?
Mhm.
I, i właśnie dużo obcokrajowców tam mieszka. Także tam jest taka trochę ekstra klasa, że tak powiem. To to jest fajne, natomiast cała reszta Saigonu jest koszmarna. Jak chcesz się gdzieś przemieścić taksówką, to jest czterdzieści pięć minut, to jest taki standard.
Mhm.
No to pod tym względem Bangkok lepiej wypada, bo ma ten Skytrain, można sobie skoczyć Skytrainem.
Tak, metro.
Dokładnie, met-, znaczy takie metro na górze i...
I metro na dole też.
Tak? Metro też?
No.
Okej. Skytrain mają, metro i mo- można też...
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Mm, mają, tak. Przypomniałem sobie teraz, że faktycznie nam mówi.
Mhm. Ale jeździłem tak, tak. <laughs>
No i mają jeszcze autostrady, nie?
Tak.
Także można się przemieszczać w ten sposób. No, uważam, że obydwa z tych miast warto zobaczyć, nie? Natomiast ja pewnie, być może Tajlandia jest łatwiejsza, bo dużo ludzi mówi po angielsku, nie?
Mhm.
W Wietnamie wciąż jeszcze młode pokolenie mówi po angielsku, ale dużo ludzi, którzy pracuje w tym momencie, z którymi masz interakcję, oni jeszcze nie mówią po angielsku, więc według mnie Bangkok bardziej przyjazny.
Mhm. Jasne. Mieszkałeś wcześniej e, na wsi w Wietnamie, teraz mieszkasz e, w miasteczku niedaleko plaży, tak, jakiejś e, takiej turystycznej miejscowości, no nie wiem, przy plaży.
Tak. Mhm, tak.
E, nie zaprosiłeś mnie jeszcze, więc <laughs> nie widziałem.
Tak jest.
<laughs> Ale powiedz mi, e, jak się mieszkało tam, jak się mieszka tu?
Oczywiście, że cię zaprosiłem. Mieszkanie na, <clears throat> na wsi w Wietnamie to, no to jest troszkę tak, jakby cofnąć się ze sto lat, nie? W sensie od dziewiętnastej, osiemnastej, tutaj w Azji, nie wiem, czy jesteście świadomi, ale przez cały rok, cały rok w okolicach osiemnastej zachodzi słońce, nie? Więc o dziewiętnastej trzydzieści wszyscy idą spać już. Na tej wsi o dwudziestej już był, po prostu nie było wsi, nie? W sensie wszyscy spali.
Mhm.
A o czwartej rano wstawali razem z kurami i no nic tam nie było. Wydawało nam się, że to będzie taka fajna ucieczka do natury. Natomiast no, no nie, no nie.
Uciekliście stamtąd.
Uciekliśmy stamtąd <laughs> chyba po półtora miesiąca czy po dwóch miesiącach i, i przeprowadziliśmy się do takiej miejscowości, która się nazywa Nha Trang, czyli Nha Trang. No to jest taka miejscowość, w której po pierwsze jest lotnisko, E, a po drugie jest nad, nad morzem. I w ogóle ona jest fajna, bo ma taką bardzo małą amplitudę roczną. Zimą jest około dwadzieścia osiem stopni, latem trzydzieści dwa stopnie, także przez cały rok podobna pogoda. Różni się tylko tym, że no, tak jak tutaj, nie?
Fajnie. Mhm.
Różni się tylko tym, że e, pora deszczowa, no to czasem pada, a latem w ogóle nie pada. No i w tym Nha Trang nam się podoba, ponieważ jest lotnisko, jest, to, to jest turystyczne miasteczko.
Mhm.
To nie, to jest, co ma jakby podwójne ostrze, nie? Że no jest trochę dużo turystów, ale dzięki temu można na przykład kupić, są sklepy, które oferują produkty spożywcze takie z Europy, nie wiem, sery na przykład.
Mhm.
Co w Wietnamie jest ewenement, no trudno jest to wciąż dostać. W Saigonie tak, w dużych miastach, no ale my nie chcemy w tych dużych miastach być.
Jasne.
Jest czysto jak na Wietnam, co jest dla mnie bardzo ważne, bo niestety te państwa azjatyckie, one mają problem z czystością. Tajlandia jest dużo czystsza niż Wietnam, w Wietnamie się tego uczą. W tym Nha Trang jest mega czysto, powiedziałbym. Wręcz codziennie wychodzą ludzie i sprzątają plaże, nie? Służby tam jakieś miejskie, także jest fajnie.
Mhm.
No i to nam się podoba, bo mamy, bo mamy siłownię, mamy takie <laughs> cywilizowane jakby atrakcje, sporo restauracji też, także jesteśmy zadowoleni. Prawdopodobnie zostanę w tym Nha Trang przez jakiś czas przynajmniej.
Mhm. E, lubisz karaoke?
Karaoke to jest kolejny temat, <laughs> trzeci właśnie, który nas wygonił ze wsi, nie?
<laughs>
Karaoke, no właśnie ktoś się mnie pytał, dlaczego, dlaczego sobie nie...
Opowiedz, bo nie każdy wie, z czego ja się śmieję <laughs> i czemu o to pytam.
Tak. Więc, więc karaoke na wsi wygląda w ten sposób, że oni wszyscy mają sprzęt do karaoke, nie? Każdy jest po prostu e, wspaniałym e, <laughs> śpiewakiem i ten sprzęt do karaoke zwykle jest wystawiony przed drzwi, skierowany w stronę sąsiada, któremu chcesz się za-, zaimponować, nie? Także oni na pełny regulator nie umieją śpiewać, nie umieją śpiewać, ale im to w ogóle nie przeszkadza. Muzyka też im nie, nie przeszkadza w śpiewaniu. E, śpiewają gdzieś obok. Jest to przerażające. No i mieliśmy właśnie na wsi tak, że o szóstej rano nas ciocia przez ścianę obudziła karaoke, no bo już przecież nie spała od półtorej godziny. Po prostu już tak dawno był dzień, że już chyba nikt nie śpi o tej porze. Że nie lubię karaoke i to jest jakby, kiedyś się zastanawiałem, żeby kupić coś w Wietnamie, dom, ale właśnie w Wietnamie problem z domem może być taki, że kupisz dom dzisiaj, a jutro ktoś otworzy klub karaoke przez ścianę i jesteś już uziemiony. Nie? Tutaj, tutaj na Samui tego nie słyszałem w ogóle.
I nie ma karaoke. Znaczy, znajomi też lubią karaoke i też jest y, podobnie, natomiast y, to nie jest tak jak w Wietnamie, że wszyscy po prostu, nie?
No właśnie. Nie ma. Nie, w Wietnamie jest wszyscy, to jest po prostu niesamowite. Jednego dnia jeden sąsiad nam śpiewał, drugiego dnia drugi sąsiad. My byliśmy po środku, to było nie do wytrzymania, nie?
A <laughs> teraz tak y, nie masz, tak? W mieście tak nie ma.
Nie, tam nie ma. Tam gdzie jest, to znaczy trochę jest, ale to jest, nie wiem, tam wieczorem, w weekend gdzieś jakąś godzinę ktoś pośpiewa czy coś.
Mhm. Okej.
Ludzie pracują i inaczej trochę to jest, na szczęście.
Biały może kupić nieruchomość w Wietnamie, czy nie?
Tak, można kupić w Wietnamie e, apartamenty. Może biały kupić apartament, natomiast no, to są zwykle jakieś takie specjalne tylko miejsca i, i nie więcej bodajże niż dwadzieścia procent tych apartamentów może być sprzedane.
Mhm. Mhm. A patrzyłeś na ceny? Jak to wygląda?
Nie, nie patrzyłem na cenę, w ogóle nie jestem zainteresowany, bo w Wietnamie ja mie- mieszkałem w takim apartamencie i to jest trochę tak, że ludzie ze wsi przyjeżdżają tam mieszkać i oni wyjeżdżają ze wsi, ale wieś z nich nie wyjeżdża, nie?
Mhm.
Także tam przechodzisz klatką schodową e, i są otwarte drzwi i ludzie tam siedzą i wiesz, bo się chłodzą, nie?
Okej. <laughs>
Karaoke, wiesz. W ogóle mm, słaby temat jest z tymi e, apartamentami, bo jeżeli na przykład ktoś z góry cię zaleje, no to ty masz problem, nie?
Mhm. Mhm.
Także czytałem takie opinie, ja nie jestem zainteresowany tymi apartamentami, ale no jest... Generalnie Wietnam się rozwija pod tym względem, teraz się prezydent zmieni, zobaczymy, co wniesie nowe, jakie będzie nowe prawo, ale no otwierają się na zachód, nie?
Mhm.
Także chcą, żeby, żeby te pieniądze przychodziły, także myślę, że niedługo już ta deweloperka teraz stanęła, mają taki trochę moment czkawki, że tak powiem, zresztą jak cały świat się zatrzymuje, więc myślę, że będą się ratować właśnie otwierając się na, na zachód i, i będzie można kupować nieruchomości.
Mhm.
No jestem w tej dobrej sytuacji, że jestem, mam żonę Wietnamkę, także my możemy kupić na, na własne, znaczy w sensie ona.
Mhm. Mhm.
Ja, ja mogę być współwłaścicielem.
A jest, przebywasz tam na wizie turystycznej, wizie małżeńskiej? Jest coś takiego jak wiza małżeńska?
No, mam taką wizę, która jest słaba. To znaczy to jest pięcioletnie e, zwolnienie z obowiązku wizowego. Jest taka książeczka, że przez pięć lat i raz na pół roku muszę wyjechać na jeden dzień, co ponieważ ty blisko mieszkasz, to wyjeżdżam dużo częściej, chociaż nawet ciebie spotkać odwiedzić.
Okej. Mhm. <laughs> Powiedz mi, powiedz mi, mieszkałeś w Polsce, mieszkałeś w Islandii, mieszkasz teraz w Wietnamie. Gdzie ci się póki co żyje najlepiej? Czy żyło?
W Islandii mi się bardzo dobrze żyło, bo tam jest bardzo tak spokojnie. Ja lubię spokój, nie? Ten Wietnam jest, może jestem za stary już, e, ale było za zimno, nie? Także, no, wiesz, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma. Nie? Jak jesteś za długo w zimnym, to ci za zimno, jak za długo w gorącym, to gorąco.
Mhm.
E, generalnie dobrze mi jest tam, wiesz, gdzie są moi ludzie, nie? A mam teraz, tak jak mówiłem dziś innej osobie, że dom jest tam, gdzie jest rodzina, a nie tam, gdzie jest budynek, nie?
Okej. No tak.
Um, mieliśmy gadać o różnicach <laughs>
No właśnie, będziemy się nakręcić jeszcze jeden odcinek. <laughs>
z Wietnamem.
Z Wietnamu.
Wiet, Wietnam, Wietnam.
A widzisz jeszcze jakieś różnice?
Między Wietnamem a...
Wietnamem a Tajlandią?
Wie, widzę, widzę. Tajlandia jest taka bardziej turystyczna. My jesteśmy tutaj trochę produktem takim, nie? To oni, nie?
Tak, tak, tak. Biały jest turystą, jeszcze, jeszcze jest tak, że Tajowie nie rozumieją często, uczyłem się też Mai Mi Tang, Farang nie ma pieniędzy, oni sobie tego nie wyobrażają, biały zawsze ma pieniądze, idzie do bankomatu i ma, a więc nie ma czegoś takiego, że biały nie ma, w ich głowach oczywiście, yy, bo są tak, no tak przeświadczeni o turystach i nastawieni bardzo mocno na, na turystykę, nie?
Biały jest do zera. Tak. No, im się wydaje, że tak.
Wietnam, tak jak powiedziałeś, nie. Ale ja za bardzo, no, no jedzenie, ja bym powiedział, że jedzenie jest e, inne, ja wolę tajskie, no, ale nie jest tak, że nie lubię wietnamskiego.
No.
Eee, Okej jest Wietnam, ale wolę, lepiej mi się żyje w, w Wietnamie. Służba zdrowia, myślę, że zdecydowanie Tajlandia, nie?
W Tajlandii. Znaczy my mamy świetny teraz, tam w Nha Trang właśnie jest, o co chodzi, Tajlandia jest bardziej rozwinięta, także tak, no właśnie to, dokładnie tak jak mówisz. Nie znam służby zdrowia, zdrowia tajskiej, ale byłem w szpitalu w Wietnamie, mamy tam prywatny szpital, y, gdzie wszyscy mówią po angielsku i jest spoko, także tam właśnie w Nha Trang jest ten szpital.
Mhm. Jest okej.
Tak, jest okej.
Mhm.
Nie jest to jeszcze europejski standard, chociaż w Saigonie, jak byłem w szpitalu kilka lat temu, no to tam to już w ogóle, nie?
Mhm. Mhm.
Wszyscy mówili płynnie po angielsku, bo studiowali w Stanach Zjednoczonych, nie?
Wow, no to grubo.
No, lekarze. Bardzo grubo.
To grubo.
Tutaj nie wiem, jak jest. Jeżeli chodzi o jedzenie, no to ty tu mieszkasz, jesz tutaj, ja mieszkam tam, jem tam i wiesz.
No tak, ciężko, ciężko powiedzieć.
A w turystycznych miejscach wszędzie jest trochę inaczej.
Tak.
Tak jak mówisz, smakują ci potrawy. Mi się podoba to tutaj. Ja tego nie spotkałem na przykład u mnie w Nha Trang, bo być może w dużych miastach to jest, ale u mnie w Nha Trang na przykład brakuje włoskich knajp, takich prawdziwych, jakie macie tutaj na Samui, nie?
Mhm.
Tutaj jest, jest dobre tajskie żarcie, ale jak pójdziemy, jak poszedłem do włoskiej dobrej knajpy, to naprawdę zjadłem takie włoskie jedzenie i mi bardzo smakowało.
Mhm.
W, w, w Nha Trang się nie spotkałem, ale może po prostu jeszcze jej nie znalazłem. W Nha Trang jeszcze, Wietnamczycy nie umieją jeszcze w niektóre rzeczy, nie? Na przykład poszedłem jakieś stejki jeść i te stejki były duże i były sezonowane i wszystko było dobrze, oprócz tego, że były twarde jak podeszwa, nie?
Okej.
Oni lubią w ogóle takie twarde jedzenie.
Mhm.
To mi nie pasuje. Także nie, uczy, nie nauczyli się jeszcze po turystów gotować.
Mhm.
Tutaj w Tajlandii jest faktycznie, no jest lepiej właśnie przez to, że...
Mhm.
Ale to też uważam, wiesz, że jakie osobiste preferencje, nie? Niektóre potrawy, mm, smak, oni mają tutaj w Tajlandii, wiesz, ten e, Tom Kai Kai, tak? Bodajże.
Tak, to jest y, kokosowa z mlekiem.
Przepyszne.
No.
Tak, super zupa.
Znaczy, no, z mlekiem kokosową zupa. A powiedz mi ceny, chociaż no ciężko, jesteśmy na Samui, Samui jest drogie,
Taniej jest, taniej jest y, u mnie, nie?
ale też znasz Bangkok ceny, taniej Wietnam, tak.
Taniej jest u nas, w Wiet- no Bangkok tam, gdzie byliśmy, to też jest drogo. E, Wietnam jest taniej.
Mhm.
Wietnam jest taniej, ale to nie jest duża różnica, to jest jakieś dwadzieścia trzydzieści procent nawet.
Okej.
E, I to też jest, wiesz, dla mnie jest jeszcze taniej, bo, bo moja żona wiesz, jest Wietnamką, także wiemy gdzie, co kupić, jak, żeby było taniej, nie?
Mhm. No tak. Mhm.
E, tutaj jest drożej, ale to też dlatego, że jest drożej, bo ty jesteś, wiesz, obcokrajowcem, ja też tu jestem białym.
Biały też. No tak, tak.
Być może gdybym był tutaj z Tajką, to ona by umiała niektóre rzeczy taniej załatwić, jak produkty żywnościowe czy coś, gdzieś na jakimś targu.
Mhm. No na pewno tak.
W ogóle jest w Wietnamie tak, że e, podchodziliśmy coś kupić i ja jestem biały i oni mi kasują więcej niż, niż swoich, nie?
To często też tak jest, że kiedyś pamiętam na początku, jak przyjechaliśmy, to biali, którzy tu dłużej mieszkali, mieli ceny tak jak Tajowie, czyli to była inna cena, czy inna karta, nie, dla...
No.
Ale to musieli już mieszkać tutaj dłużej, nie?
Okej.
Bo Tajowie mieli inne ceny. Teraz dawno się z tym nie spotkałem, a więc nie wiem jak jest, no ale kilka lat temu to tak jeszcze to, e, to właśnie obserwowałem.
Okej.
Mamy jedzenie, mamy służbę zdrowia, mamy ceny, bezpieczeństwo.
Ja się czuję bezpiecznie w obydwu krajach. Wietnam jest bardzo bezpieczny, tam jest, wiesz, to jest komunistyczny kraj.
Okej.
Policji jest bardzo dużo, tajnej policji jest bardzo dużo, o czym się nie mówi, ale sprawia to, że naprawdę ja nie widziałem tam żadnych rozbojów, żadnych takich, wiesz, byliśmy tam na takich imprezach, na przykład noworocznej, organizowanej, wiesz, na dworzu.
Mhm.
Nie widziałem nawet pijanych bardzo osób. Były takie gdzieś lekko podchmielone, ale wszyscy byli zadowoleni.
Mhm.
Nigdy nie widziałem, żeby ktoś się gdzieś burzył, żeby, ja, żeby ktoś się szarpał, nie?
Mhm.
Natom- I w Tajlandii też się z tym nie spotkałem, chociaż słyszałem o jednym takim przypadku, gdzieś tam się pobili.
Mhm.
Także tutaj obcokrajowcy się biją, natomiast w Wietnamie być, myślę, żeby się, że może też się to zdarza, ale
Mhm.
ja myślę, ja bym, wiem, że obydwa te kraje, one mają bardzo surowy ten wymiar sprawiedliwości, nie?
Mhm.
To znaczy, wiesz, dopóki jest dobrze, to jest dobrze, ale jak dasz dupy, to już nie jest, to już jest wtedy bardzo źle.
Tak. Mhm.
Tu, tu nie ma żartów, nie? Tak jak na przykład ta historia z tym influencerem, który sobie robił e, żarty z króla gdzieś na Facebooku, e, tu w Tajlandii i go znaleźli i chyba poszedł do więzienia na kilka lat, nie?
Mhm.
Z tego co słyszałem. To była straszna sprawa, a on sobie po prostu tylko pożartował, także tu nie ma żartów.
Nie ma żartów, tak.
Tak samo nie ma żartów na przykład, jeżeli chciałbyś sobie pożartować z tego, z, z rządu wietnamskiego w Wietnamie, no to też tu się nie, jesteśmy w tych, w tych krajach, no i musimy uszanować, jak tu jest.
Tak się to nie robi. Tak się to nie robi.
Jeżeli nam się nie podoba, no to możemy wracać do siebie, nie?
Jasne.
I, ale przez to właśnie wydaje mi się, że jest bardzo bezpiecznie w obydwu krajach.
Mhm. Też to myślę, że to ma znaczenie też, że, że, że tak jest.
No.
W Tajlandii jeszcze nie tak dawno temu ucinali rękę za kradzież.
No właśnie.
E, nie mówiąc o karze śmierci za narkotyki, która do tej pory, do tej pory jest, nie?
Wisi.
I wisi oprócz zdjętej zalegalizowanej marihuany. Jesteś gotowy nagrać jeszcze raz to samo, jak mikrofon nic nie ściągnął?
Możemy nagrać.
<laughs> Myślałem, że powiesz nie.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, bardzo wam dziękujemy. Mam nadzieję, że było Słychać, będzie nas słychać. Pozdrowienia z Kohsamui. Jesteśmy właśnie na plaży. Niestety słońce tak świeci, że no musieliśmy tak się ustawić i usiąść, żeby, żeby móc to nagrać. I nie mam przy sobie mikrofonów, ale mam nadzieję, że, że będzie nas słychać. Maciek się nie patrzy do kamery, bo, bo patrzy teraz tam, co się, co się dzieje.
Nie, przełączyłem kamerę teraz na plażę. Słuchajcie, ja też was pozdrawiam. Zapraszam e, was tutaj do Irka na Kohsamui. I jeżeli po drodze będziecie mieli czas na Wietnam, to też myślę, że warto zobaczyć choćby po to, żeby wyrobić sobie zdanie. Pozdrawiam was serdecznie. Dzięki, Irek, za zaproszenie na kanał i do zobaczenia w Tajlandii.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w Wietnamie.